Odcinku. Witam z powrotem. Tam trochę robiłem mój park wodny dalej. Zapomniałem, że to już drogi nie ma. Teraz sobie tu wskoczymy. No nie do lawy. Dobra. No i teraz pójdziemy robić dalej park wodny. Albo jeżeli chcecie, zrobimy coś innego, równie fajnego. A nawet bardziej fajne. Myślę, że chcecie, więc to zrobimy. Pójdziemy do krainy złych. O. Zapalimy latarnię, żeby było jaśniej. Nic ciekawego. A, ale tam jest jakieś ukryte przejście. Ale spada. A co tam jest? Nasza kraina. A, nic ciekawego, bo to nie jest chyba kraina złych moim zdaniem. Co to? To jest kraina złych, wiecie? Oto ona. Kraina złych. Kraina złych. Jest tam. I tam. Najpierw tam, co? To jest kraina złych. Mam tu oczywiście trochę światła, żeby było je trochę jaśniej.
O, i jak widzicie, wszyscy widzowie, tutaj już zrobiłem większość. A teraz pójdziemy może do drugiej krainy złych. Do tej, co była po drugiej stronie. A tu co? Uważajcie. Uważajcie, bo tam jest kraina złych, owieczki. A tu jest druga. Tamta była straszniejsza moim zdaniem. O, a tu co? Nic. Willowo. Nic ciekawego tu jest. A co jest na górze, mi powie? Jaki ładny domek. Pierwszy raz widzę taką osadę. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Wkradniemy się do domu. Co to jest? Wow. Co to jest? Co to jest doryt? Nie wiem. Mam pojęcie, o co tu chodzi. Ale mi się podoba. Trochę mu tu pomieszamy. I mu to zniszczymy. Czy tam coś jest? Latarnię mu zamiast tego wsadzimy. No dobra. To zmiatamy, zanim się tu skrzynia. O, chleb zabieramy. Co to jest? Nieznana mapa. Wow. Spadamy. O! Ale numer. Otworzyły się. Też chcę sobie tak zrobić. Nie no, żart. Ja tak sobie nie będę robił, ale fajna ta osada, powiem wam. Szczerze, że fajna ta osada. Na pewno to nie... Tam ktoś jest. Chować się. A, to wiedźma. To nic ciekawego. Jaki ładny domek. Mały, ładny domek.
Nikogo nie ma. Żółte łóżko, moje ulubione żółte łóżko. Tak, wiem, że mogę spać tylko w nocy. Po co tu są te schody? A, chyba po nic. Chyba po nic, ale fajnie tu. Fajnie tu. Na pewno tu jeszcze przyjdę. A jak się tu dostać? Jak się tu dostać? Gdzie ja w ogóle teraz jestem? Nie wiem, gdzie ja w ogóle teraz jestem. O, przeszedłem tędy na pewno. Wydaje mi się, że tędy przeszedłem. A tam co? A tam jest co? O, powiem wam. Zwiedzacie coś, czego ja nigdy nie widziałem. Bo jak wam mówiłem w trzecim odcinku, nie jestem mistrzem w Minecrafta. A, to jakaś kraina złych. Ale ja chcę sobie drogę zrobić tu. Wzniesiemy się trochę. O, tam jest chyba moja góra śnieżna. O ile mi się wydaje. Na pewno tu jeszcze z wami kiedyś przyjdę. To na pewno. To jest bardzo ciekawe. Wydaje mi się... No nie wiem, czy to jest ta góra śnieżna, gdzie były moje tory. Chociaż... Tam chyba jest to wejście. Ja mówię, że się zgubiłem. Jak ja teraz wrócę do domu? Jak ja teraz wrócę do domu? Ale numer. Zgubiłem się. Dobra, wrócimy przez tą krainę złych w takim razie. Jak ją odnajdę. Teraz tak, idziemy z powrotem do tej osady, co ją widziałem. Ona była gdzieś tu. O nie, bo tu jest sama dynia.
O! Dobra, mój park wodny. Uff. Znalazłem. Czyli to jest ta góra, bo tu jest chyba mój park wodny. Tak, dobra. Jasne. Tu gdzieś będą moje tory, rozumiem. Tak, tu są moje tory. Czyli wiem, jak się tam dostać. Tymi torami. Czyli wiem, jak się dostać do tej osady. No to co? Zbudujemy tory, żebyśmy trafili potem do tej osady. Zaczniemy sobie odtąd. O, nie latarnia. Odtąd sobie zaczniemy. Jupi, pada śnieg. O, źle tu zrobiłem. Teraz zmiana pogody. Teraz nie chcę śniegu. Generalnie chcę, ale teraz nie mogę mieć śniegu tutaj. Bardzo się cieszę, że to z wami odkryłem. Bo szczerze, tego to ja nie widziałem. Tej pięknej osady. Sam mam ochotę taką zrobić. Ale nie umiem. Ja to najwyżej mogę zrobić coś dziwacznego w Minecrafcie. Się nie znam. O, nie wodę. No, to sobie tam spływaj. A ja chcę tutaj zrobić tak, żebyśmy potem trafili do tej osadziki. O tej pięknej osady.
No dobra, czyli to rozumiem jest po drugiej. Jacie. Tylko ta góra jest wielka. Wydaje mi się, że ta osada była tu. Ale chyba nie. Czyli teraz osadę zgubiłem. O, tu jest. Dobra, tu jest. Czyli tu się muszę dostać. Okej, czyli wiem, jak się dostać. Mam zamiar zrobić tu najdłuższy odcinek. Teraz zrobić. Czyli bardzo fajnie. Czyli wiem, jak się do tej osady dostać. Okej. Teraz znowu zgubiłem moje miejsce. Ale to musi być gdzieś tu. A, chyba będzie lepiej to robić w dzień. O, dobra, tu. Tu mam. Czyli muszę teraz tu zakręcić. No, jeszcze około 2 minutki i będzie rekord. Tutaj sobie zrobię tak. A podobała wam się ta osada? Bo mi bardzo. Dobra, teraz tak. Czas. Nie. Czas. Dzień. Tak. Uff. Uff. O wiele lepiej. Teraz dobrze.
No. Proszę bardzo, zaraz będzie 16 minut. Czyli rekord. No, to ja się z wami żegnam. No, mamy 16 minut, ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w... Już nie pamiętam jakim odcinku. Pa!